Dzień dobry, niedziela pierwszego grudnia, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela dwudziestego czwartego listopada. W Wolborskim Centrum Kultury odbyła się druga edycja festiwalu imienia Waldemara Goszcza pod nazwą Spełniaj Marzenia. Jak w poprzednim roku festiwal stał na bardzo wysokim poziomie. Do Wolborza zjechało kilkunastu młodych, obiecujących artystów. Jury wyłoniło finałowy skład. Grand Prix festiwalu zdobył Dawid Ogłoza. Wydarzenie poświęcone jest tragicznie zmarłemu Waldemarowi Goszczowi. Gościem specjalnym był Czesław Mozil. Artysta ze sceny zabawiał publiczność zabawnymi anegdotami oraz zaśpiewał kilka swoich utworów. Jak zapewniają organizatorzy, kolejna edycja już za rok. W Moszczenicy odbył się jubileusz pięćdziesięciolecia klubu H D K P C K Moszczenica. Była to niesamowita okazja do świętowania pół wieku niesienia pomocy poprzez oddawanie krwi i wspierania potrzebujących. W czasie wydarzenia wręczono wyróżnienia i podziękowania członkom klubu oraz przyjaciołom, którzy przez lata współtworzyli tę wyjątkową historię. Poniedziałek dwudziestego piątego listopada. Do groźnego zdarzenia doszło na ulicy Słowackiego w Piotrkowie Trybunalskim. Na przejściu dla pieszych na wysokości ulicy Kobyłeckiego doszło do potrącenia pieszego. Na szczęście pieszemu nic się nie stało, a kierująca autem została ukarana mandatem. Wtorek dwudziestego szóstego listopada. Na autostradzie A jeden w okolicy węzła Piotrków Trybunalski Południe doszło do groźnego zdarzenia. Z nieustalonych przyczyn zapalił się samochód osobowy, który podróżował w kierunku Katowic. Pomimo szybkiej interwencji Straży Pożarnej, auto doszczętnie spłonęło. Środa dwudziestego siódmego listopada. W Mediatece osiemsetlecia w Piotrkowie Trybunalskim odbył się wernisaż wystawy malarzy amatorów związanych ze Stowarzyszeniem Przyjaciół Mam Sąsiada. Wernisaż odbył się pod hasłem Malujemy, młodniejemy. Autorzy prac zaprezentowali efekt trzech lat swojej pracy artystycznej. Wystawę można oglądać w Mediatece do dwudziestego siódmego grudnia. Czwartek dwudziestego ósmego listopada. Poznaliśmy drugiego zastępcę prezydenta Piotrkowa Trybunalskiego. Została nim trzydziestoletnia Katarzyna Pabich-Gaj. Zastąpiła ona odwołaną ze stanowiska Krystynę Czechowską. Oficjalnie funkcję zastępcy obejmie ona drugiego grudnia. Piątek dwudziestego dziewiątego listopada. W Ośrodku Działań Artystycznych odbyła się wyjątkowa wystawa prac artystek i artystów z naszego miasta. Sylwetki, które tworzą, są owocem wrażliwości, pasji i doświadczenia. Wśród prac oprócz obrazów można było podziwiać fotografie oraz rzeźby. Wystawę można oglądać do dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam Państwa już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.